Cześć, ja jestem Wili i witam was w kolejnym odcinku Tajemnic i Ciekawostek z Google Maps. Dzisiejszy odcinek zaczynamy w Los Angeles. Kto grał w GTA 5, to może nawet skojarzy dokładnie tą miejscówkę, w której się znajdujemy. To są zdjęcia wykonane w lutym 2023 roku. Mniej więcej w tym okresie ludzie, którzy przejeżdżali tą okolicą, mogli się natknąć na bardzo podejrzanie wyglądający billboard. Komuś chciało się tutaj wdrapać i napisać pomocy FBI, pomocy pilne, najszybciej jak tylko się da. Kiedy te napisy się pojawiły, to ludzie niespecjalnie zwracali na nie uwagę, no bo jakiś gościu tam ma za dużo wolnego czasu, wlazł, napisał jakieś głupoty, kogo to obchodzi. Poza tym jakbyśmy się przenieśli kilka miesięcy dalej, no to widzimy, że te napisy zostały zakryte jakąś normalną reklamą i wszyscy zapomnieli o tej sprawie. Wszystko zmieniło się na początku tego roku, kiedy to jeden z internautów przy pomocy widoku satelitarnego na Google Maps zobaczył, co znajduje się za tym billboardem. Całe to miejsce jest kompletnie zajebane napisami pomocy. Tutaj widzimy też napis FBI, tu jest LAPD, czyli policja z Los Angeles. No i przede wszystkim ludzie zwrócili uwagę na to, że tutaj pojawia się napis Trafico, czyli przemyt. Los Angeles to jest miasto, które faktycznie ma całkiem poważny problem z przemytem ludzi, który jest organizowany przez różne kartele z Meksyku. To, co jest najbardziej powalone w tym wszystkim, to jest to, że to nie jest tak, że ktoś sobie po prostu wziął i patykiem nabazgrał jakieś napisy na piasku. Pokażę wam, jak to wygląda z bliska. Tutaj widzimy ten największy napis pomocy. On ma jakieś 10 na 25 metrów. Jest wykonany z takich dużych, kilkumetrowych elementów. Nie wiem, co to dokładnie jest, ale zakładam, że przy takim rozmiarze to waży całkiem dużo, więc ktokolwiek ustawił ten napis, zadał sobie naprawdę dużo trudu. Z takich innych dziwnych rzeczy to tutaj widzimy, że coś było na chodniku, ale zostało zamazane. Kilku streamerów udało się w to miejsce, więc możemy sobie zobaczyć, co tam było przed zamazaniem.
Joe, look under you, Drew. No, help. Look under you.
Oh my god.
Tak więc kolejny napis pomocy. Czemu został zamazany, nie wiadomo. Tak czy inaczej o tej sprawie zrobiło się naprawdę głośno i wielu ludzi udało się w to miejsce. Oczywiście niektórzy poszli tam tylko po to, żeby sobie potrolować. Na przykład był taki jeden koleś, który wlazł tam przez płot i przerobił ten największy napis pomocy na swastykę. Byli też ludzie, którzy poszli tam w bardziej detektywistycznych celach i to, co udało im się ustalić, to to, że na tym terenie, poza znakami pomocy, były też inne wiadomości. No i okazało się, że w miejscu jednej z tych wiadomości w przeszłości była znacznie bardziej obszerna wiadomość. To jest wersja tej wiadomości z sierpnia 2024. Tutaj znowu mamy wezwanie do FBI, mamy wezwanie do policji, ale dodatkowo widzimy tutaj całkiem pokaźną listę nazwisk i na samym dole to zostało zapisane z błędem, ale możemy zakładać, że tu chodziło o słowo sequestradores, czyli porywacze.
Ja z ciekawości przeszukałem sobie te nazwiska w internecie i okazało się, że te osoby faktycznie istnieją. Na przykład tutaj macie Lacina. To jest członkini meksykańskiego kartelu, którą podejrzewa się o udział w zabójstwie około 150 osób. Tutaj mamy inne ciekawe nazwisko, Kevin De Leon. Kevin De Leon to jest polityk, który w trakcie powstania tych napisów zasiadał w Radzie Miejskiej Los Angeles. Swoją drogą widziałem w internecie, że on to się w politykę za bardzo nie bawi. Jak jakiś aktywista przyszedł na jego spotkanie i coś mu tam dokuczał, to on wziął tego aktywistę za szmatę i wypierdolił. Tak czy inaczej, ewidentnie autor tych wiadomości sugeruje, że wszystkie te osoby są powiązane z przemytem ludzi, który ma miejsce właśnie w tej lokacji. No i w sumie to jest całkiem spoko lokacja, żeby sobie poprzemycać ludzi. To jest ogrodzony teren, który nie rzuca się specjalnie w oczy, gdyby nie te napisy oczywiście. Tuż obok tego terenu znajdują się tory kolejowe. To jest chyba nawet jakaś cała stacja, więc gdyby ktoś chciał coś tutaj potajemnie dostarczyć, to jest to jakaś opcja. Poza tym zobaczcie, co znajduje się w tym miejscu. To jest całkiem duży tunel w ziemi, do którego zostało nawet dostarczone powietrze. Podobne obrazki można zobaczyć w tych tunelach, które są faktycznie wykorzystywane przez różnego rodzaju kartele do tego, żeby potajemnie się przemieszczać. Co prawda większość takich tuneli przebiega gdzieś w okolicy granicy z Meksykiem, ale może w Los Angeles też znaleźli dla nich jakieś zastosowanie. Jeszcze z takich innych podejrzanych rzeczy to tych kilku streamerów, których wam wcześniej pokazywałem. Oni kręcili się tutaj po okolicy i niedługo po tym jakiś podejrzany koleś podjechał do nich samochodem.
The more we look, hands out the pockets, hands.
Is there any chance you'd like to do an interview for our documentary?
You say come here? Yo, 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 yo. I ain't gonna lie, you got that, gang.
Get out.
Say get out. Say get out.
All right.
Bro, look at him back up.
No dobra, to jaka jest prawda? Czy faktycznie trafiliśmy tutaj na aż tak popierdoloną sytuację, jak sugerują te napisy? Czy może po prostu ten, który zostawił te napisy, jest popierdolony? Poszukując prawdy, jeden gościu z Twittera udał się w to miejsce i zaczął przepytywać okolicznych ludzi, czy oni wiedzą, kto odpowiada za te napisy.
Do you know who's writing all these help messages and stuff?
A guy named Jose.
A guy named Jose?
Yes.
So you see that big help sign behind you? He wrote that?
Yes.
Where's Jose? Where does he live? Or where does he stay?
I have no idea where he's at.
Niedługo później inna osoba potwierdziła tę informację.
So I was filming because everybody wants to know why there's the help sign. You see all those helps?
Oh, this is this one guy. He puts that on.
Is that guy's name Jose?
Yes.
Okay, that's what they told me too.
Yeah, that's what I say. Yeah.
So there's a guy named Jose who just keeps putting help.
He always, yes, he does that.
And is Jose here?
He's not here, but he's always like on that side of, like under the bridge Like, he writes it everywhere. I don't know if you see it everywhere.
Yeah, there's like help and then a bunch of stuff in Spanish and
Come on. Yeah. Yeah, he puts it that supposedly human trafficking. Oh, yeah.
yeah, human trafficking. Is it that or is it like a prank? I guess it's
We don't know. I mean, he just always, for some reason, it's been years that he's been doing that.
that he's been, yeah, it's been on it, Google Maps shows it.
Yeah, he just always writes that down.
Yeah. Yeah.
For what reason, I do not know.
Yeah.
But yeah, come on.
No, I don't. Yeah. All right. Thank you.
You welcome. Come on, little one.
Have a good one.
To, co powiedziała ta kobieta, to jest na 99% prawda, dlatego że pokażę wam, co tutaj znalazłem. Ja się kręciłem w okolicy tych torów, bo chciałem zobaczyć, czy tutaj może są jakieś podejrzane osoby, które mogłyby mieć coś wspólnego z przemytem. I trafiłem na takie miejsce, to jest jakiś parking i też na nim jest napisane pomocy. Ale zobaczcie, co jest tuż obok. To jest to samo imię, które podała ta kobieta. Dodatkowo pod tym filmem na Twitterze odpowiedział nawet profil policji z Los Angeles. Kilkukrotnie kontaktowaliśmy się z osobą, o której mowa. Odmówił on zarówno zakwaterowania, jak i badania psychiatrycznego. Nie ma żadnych dowodów wskazujących na przemyt ludzi. Ten koleś kręci się w tej okolicy od kilku lat. Tak więc ewidentnie jakiś Jose miał bardzo dużo wolnego czasu. No a czy on faktycznie wpadł na trop przemytu ludźmi, to pewnie nigdy się nie dowiemy, bo nawet gdyby jacyś gangsterzy faktycznie robili tam takie rzeczy, to zakładam, że po tym, co ten Jose odpierdolił z tymi napisami, to już dawno zwinęliby interes i przenieśli się w jakieś bardziej dyskretne miejsce. Zresztą kiedy aktualnie pójdzie się w to miejsce, to właśnie okaże się, że to wszystko zostało kompletnie posprzątane. Nie ma żadnych napisów, nie ma żadnego tunelu. A co dokładnie działo się w tym miejscu, to możemy się tylko domyślać. A na dzisiaj to by już było wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!